Na prośbę rolników i organizatorów protestów tutaj, szczególnie na węźle związanym z autostradą, tą zachodnią, najważniejszą, łączącą Berlin z Warszawą, na temat rozwiązania tego problemu, który zagraża nam, czyli ewentualnej totalnej blokady granicy ze względu na żądania niespełnione i postulaty. Dzisiaj z panem burmistrzem i z całym sztabem kryzysowym prowadziliśmy rozmowy. Doceniamy wolną nasza deklaracja. Sprowadzili maszyny do domu i czekamy do piątku na oficjalne spotkanie kolejne z premierem Donaldem Tuskiem. Ja uczestniczyłem w pierwszym spotkaniu. Jestem pewien, na tę chwilę mamy prawo ufać premierowi, jego deklaracjom, że w piątek przedstawi takie rozwiązania, które spowodują, że rolnicy zejdą z blokad na pola, natomiast my jako związki, organizacje rolnicze przystąpimy do szczegółowych negocjacji i zapisów rozwiązań i porozumień, dlatego że mamy do czynienia, proszę Państwa, z bardzo poważnym upadkiem państwa organizacyjnym. Unia Europejska, która wprowadziła te zasady, no, niedbałość rządu, wprowadzenie w obszar żywności ukraińskiej, nieważne już jakiego rodzaju, ale w bardzo wielu asortymentach i obszarach, spowodowało, że cały nasz wysiłek i trud 20 ponad lat dostosowania gospodarki rolnej jako ekologicznej, wydajnej, przyjaznej środowisku, praktycznie legł w gruzach, bo produkty na Ukrainie nie mają żadnych standardów europejskich i może to zagrozić bytowi nie tylko obywateli polskiej, całej Unii Europejskiej. Ale żeby tego tematu nie rozciągać, bo znamy wszyscy te przyczyny, najważniejsze są ustalenia. Ustaliliśmy z panem burmistrzem i ze sztabem kryzysowym, że czekamy do piątku na decyzję rządu i premiera Tuska. Jeżeli będą pozytywne, rolnicy nie przystąpią do czynnej akcji protestacyjnej. Ze względu na ochronę prawną rolników, obowiązki organizatora i prawa przejął Krajowy Związek Kółek Rolniczych, gdyż jest to ustawowa gwarancja, ustawowa gwarancja dla rolników, że nie będą ponosić konsekwencji wynikających ze skutków swojego sprzeciwu. Dlatego jeżeli rząd nie zaproponuje rozwiązań, premier Tusk nie da satysfakcjonujących rozwiązań, to nie tylko tu w Słubicach, ale myślę, że w setkach miejsc w Polsce dojdzie do aktywnej akcji protestacyjnej. Pomimo tego, że jutrzejsza manifestacja w Warszawie jest traktowana dalej jako ostrzegawczą, jest jakimś takim skanalizowanym naszego niezadowolenia rolników.
I będziemy dążyć do tego, żeby jednak spokojnie rolnik mógł przystąpić do pracy, mając jakieś gwarancje ekonomiczne.
Szanowni Państwo, rola tutaj dzisiaj sprowadza się do tego, zresztą jak i poprzednio, jako gospodarza tego terenu. Dostałem zgłoszenie o kontynuacji, bo to było w dniu wczorajszym, o kontynuacji protestu, który został zgłoszony dnia 19 lutego i w tym zgłoszeniu następują zmiany, bo teraz całym przewodniczącym tego protestu jest prezes Serafin, więc zostały naniesione dzisiaj zmiany do tego poprzedniego zgłoszenia o proteście. No i moim obowiązkiem jest zapewnić w tych dniach protestu, do którego tak notabene mam nadzieję, że nie dojdzie, moim jedynym obowiązkiem jest zapewnić wtedy bezpieczeństwo w mieście, bezpieczeństwo w regionie. Stąd też na dzisiejszym spotkaniu obecność służb mundurowych, była policja, straż pożarna, straż miejska, straż graniczna, tak, i inne służby odpowiedzialne za porządek na autostradzie, więc no, dyskusje były dość żywiołowe. Byli także przedsiębiorcy z branży transportowej. Tutaj z mojego miasta była czwórka przedsiębiorców i rozmawialiśmy o tym, że no, szanowni Państwo, trzeba to jasno powiedzieć, o ile z ideą tego protestu większość się zgadza, o tyle z formą protestu niestety trudno się tutaj zgodzić, ponieważ blokowanie głównego szlaku komunikacyjnego, głównego węzła transportowego, głównego węzła tranzytowego, jakim jest Świecko, no powoduje to, że może dojść do paraliżu naszego miasta, ale tu już jakby pomijając te niedogodności na drogach, to każdego dnia, dzisiaj była o tym mowa i to bardzo mocno wybrzmiało, że przedsiębiorcy słubiccy nie tylko z branży transportowej, ale z innych branż, które tutaj branż usługowych, branż handlowych, które w naszym mieście żyją w dużym stopniu dzięki turystom zakupowym z Odry, będzie przeżywała ogromny kryzys. Każdego dnia to są duże straty, więc tutaj próbowaliśmy znaleźć jakąś drogę kompromisu. No jedyne, co usłyszałem i bardzo się cieszę tutaj od przedstawicieli protestujących rolników, to jest to, że póki co z dnia na dzień do tego protestu nie dojdzie. Jestem też pełen nadziei, że te rozmowy, piątkowe rozmowy w Warszawie doprowadzą do tego, że rolnicy jednak nie staną na skrzyżowaniach, nie staną u nas na przejściu w Świecku, nie zablokują tej drogi. Liczę, bardzo liczę na mądrość władz w Warszawie.
I skuteczność.
I skuteczność oczywiście, ale również na mądrość przedstawicieli rolników, którzy będą również uczestniczyli w tych rozmowach, że po prostu kolokwialnie mówiąc, wszyscy, którzy siądą do stołu, do rozmów, dogadają się i nie będziemy musieli już przeżywać takich trudnych chwil jak te, bo powtarzam, dzisiaj chociażby zablokowanie na jeden dzień przejścia Świecko-Frankfurt powoduje ogromne straty nie tylko dla branży transportowej, ale powtarzam, dla wszystkich przedsiębiorców działających w moim mieście i w całym regionie.
Proszę Państwa, jak wiecie, cała Unia Europejska, wszystkie państwa rolnicze protestują. Zielony Ład jest nietrafionym pomysłem w takiej formie, w jakiej nam zaproponowano i jakie Polska za poprzednich rządów przyjęła. Są rozwiązania uniemożliwiające prawidłową produkcję rolną i w wyniku tego osiąganie efektu ekonomicznego. Bo nie dość, że mamy dramatyczny, niechroniony niczym spadek cen na giełdach światowych, a tam działa wolny rynek, to polskie rolnictwo jest dodatkowo poszkodowane tymi zapisami Zielonego Ładu i wymogi, jakie tam się stawia, de facto tworzą z rolnika biurokratę zamiast producenta i człowieka, który wie najlepiej, jak zaorać, jak zasiać, i nie można narzucać nam standardów, które są nam obce i przeciwne naturze. Przeciwne naturze, podkreślam to. Polskie rolnictwo jedyne chyba jest w Europie, czy nawet i na świecie, które w sposób naturalny wytwarza większość płodów rolnych z minimalnym zastosowaniem środków chemicznych, a przez kraje trzecie na polski obszar i europejski trafiają różnego rodzaju zanieczyszczone produkty. Dlatego mamy pełną świadomość, że Zielony Ład to jest w sumie 7 gałęzi gospodarki narodowej. Wśród nich jest i rolnictwo. Zatem my chcemy albo uchylenia przepisów Zielonego Ładu, albo jego niestosowania,
To z tym to chyba do Brukseli, bo na rząd
oczywiście na okres wojny z Ukrainą, ależ oczywiście jest to decyzja Brukseli, w tym również zgoda rządów i o tą zgodę rządów premier Tusk musi wynegocjować, żeby była zgodność tych interesów. A jak wiecie Państwo, struktura agrarna w wielu krajach jest bardziej egzotyczna niż faktyczna. W Polsce rolnictwo jest gałęzią podstawową, dominującą i najbardziej nas dotyka ekonomicznie przepis Zielonego Ładu. My chcemy, żeby na czas wojny w Ukrainie niezbędne rozwiązania zostały oparte właśnie o tryb wojenny. I jest to podstawa. Jeżeli była podstawa zniesienia granicy Schengen z Ukrainą, wojna na Ukrainie, to chcemy, żeby zastosować to do tych rozwiązań wynikających z Zielonego Ładu. I gorzka prawda na koniec. My mamy pełną świadomość, I wzywam tych polityków, którzy chcą nas skłócić i nazywają, że zboże z Ukrainy jest oznaczone krwią żołnierzy ukraińskich. To jest nieprawda. Zwracam się do tych polityków i dziennikarzy, którzy uprawiają taką politykę informacyjną, dezinformacyjną. To zboże jest własnością oligarchów krajów zachodnich, rosyjskich i ona nie ma nic wspólnego z krwią walczącego Ukraińca, bo za te setki milionów ton pszenicy, rzepaku i innych produktów pieniądze nie wracają do budżetu Kijowa. Zatem też obywatelom trzeba mówić część prawdy i przestać roztaczać nad tym jakiś wizerunek ideologii wielkiej wojny i walczącej wojny. To nie jest zboże ukraińskie. Mamy tego pełną świadomość. Jeżeli będą pytania, jeszcze tutaj Artur, organizator, teraz jako Krajowy Związek.
Tak, oczywiście jestem rolnikiem. Tutaj dziękujemy, panie prezesie, że pan zjawił się tutaj. Dziękujemy, panie burmistrzu, za spotkanie, że byliśmy razem. No, było bardzo, bardzo nerwowo, bardzo burzliwie, ale po kilku, kilku godzinach rozmowy doszliśmy do konsensusu razem z rolnikami tutaj, że po prostu czekamy do piątku. Czekamy wszyscy do piątku, co się wydarzy w Warszawie, co nam premier zaproponuje, jak będzie to wyglądało, okaże się w piątek. Później będziemy to przetrawiać, analizować, zobaczymy, co premier nam przedstawi. Wtedy będą decyzje wszystkich rolników w całym kraju. Na pewno będzie spotkanie, panie prezesie, na pewno będziemy w Warszawie na spotkaniu z premierem i myślę, że to będzie rozwiązanie najlepsze, bo my już dzisiaj obecnie nie mamy wyjścia.
Jeżeli są pytania?
Tak jak tutaj stoicie, nie mamy wyjścia, rolnicy są załamani, czy to w Niemczech, czy w Holandii, czy w Belgii, czy polscy rolnicy stoją pod ścianą. Tu mówiliśmy dla burmistrza, bo były odezwy z firm transportowych, że też są pod ścianą. Myślę, że to razem siądziemy i będziemy rozmawiać. Jak macie jakieś pytania do nas, do rolników, czy tutaj do pana prezesa, burmistrza, to prosimy.
Ja mam jedno pytanie, Patryk Błażewski, Telewizja Polska. Na razie czekacie do piątku na decyzję po tych rozmowach z premierem. Natomiast czy jakieś takie wstępne decyzje, jakby protest się odbywał, jakby były objazdy poprowadzone, zapadły podczas tego spotkania dzisiaj?
Nie, nie ma takiej potrzeby, żebyśmy się uzgadniali tego typu szczegóły. Tak jak zapewnialiśmy pana burmistrza, nie będzie to decyzja nasza z dnia na dzień. Ja mam nadzieję, że do niej nie dojdzie, a jeżeli byśmy usiedli, to zapowiadamy się 11 czy 12 na spotkanie i wtedy będziemy ustalać zasady protestu tak, żeby one były w skutkach uciążliwe dla państwa, ale nie uciążliwe dla obywateli.
Jeszcze dodam jedną rzecz. <clears throat> Rolnik protestujący tutaj łącznie ze wszystkimi. Trzeba zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz, że rolnicy dzisiaj protestują w imieniu całego narodu, w imieniu całej Europy. My jako rolnicy nie pozwolimy na to, żeby tak zwani ekoterroryści, jakieś założenia klimatyczne, bezsensowne, zniszczyły produkcję żywności w Europie. A do tego to zmierza. Dzisiaj wmawia nam się pod przykrywką jakiegoś tam zielonego ładu, że to jest właśnie po to, żebyśmy mieli tutaj mniejszą emisję dwutlenku, jakichś gazów cieplarnianych. To jest bzdura powielana przez wszystkich, ponieważ to, co wyłączymy tutaj, to, co Zielony Ład teraz chce wyłączyć, czyli produkcję tutaj w Europie, ta produkcja jest przenoszona, będzie przenoszona do innych krajów. Tam w ogóle nie ma żadnych norm, także to, co nam wmawiają, że to jest tylko i wyłącznie po to, żeby zmniejszyć emisję gazów cieplarnianych, to jest totalna bzdura, ponieważ ten cały Zielony Ład spowoduje dokładnie odwrotne działanie, tak? Emisja gazów cieplarnianych się zwiększy. Także my protestujemy jako jedna z grup społecznych, rolnicy jako pierwsi. Będą padały następne gałęzie gospodarki. I my tutaj rozmawialiśmy, tutaj owszem, na początku sprzeczaliśmy się z transportowcami, ale oni doskonale to wiedzą. On ledwo skończy spłacać swoją ciężarówkę, tak, skończy spłacać leasing, za chwilę mu powiedzą, że on nie może nią jeździć, tak? Niech w końcu Polacy zrozumieją to, że już niedługo nie będziemy mieli samochodu, tak? Nie będzie nikogo stać na samochód. Wprowadzają to pomału, na początku jakaś tam opłata rejestracyjna, a później będziemy płacili co roku takie opłaty za to, żeby mieć samochód, że nas po prostu nie będzie stać. I to wszystko robią pod przykrywką jakiejś chorej klimatycznej polityki, tak? My jako rolnicy, jako pierwsi, naprawdę uwierzcie nam ludzie, jako pierwsi, zaraz wyjdą następni. Pan premier musi się z tym liczyć i już musi zacząć działać, tak jak nam powiedział. Jego obchodzi tu i teraz. Jego obywatele tu i teraz. Także panie premierze, my jesteśmy jako pierwsi. Będą następni.
Ja chciałem jedną tezę, którą przekazaliśmy premierowi, pewnie bardzo zdziwiony ją przyjął. Proszę Państwa, hektar kukurydzy emituje, przepraszam, 3 razy więcej emituje CO2 do atmosfery, tlenu, przepraszam, emituje hektar kukurydzy niż 3 hektary lasu.
Pochłania.
Więc fałszywa teoria o tym, że trzeba odłogować, trzeba ograniczać produkcję ze względu na emisję CO2 jest po prostu fake newsem tak zwanym, bo tak jak mówię, las nie dorówna hektarom i zboże od wieków było twórcą tlenu i zdrowego powietrza i zdrowego środowiska. Każda uprawa jest z gruntu rzeczy emisyjna do atmosfery, transformuje jak najwięcej pożytecznych dla nas do życia codziennego składników.